Zacznę od mało znanej książki Jerry Brotton, Four Points of the Compass, The Unexpected History of Direction, czyli cztery punkty kompasu, nieoczekiwana historia kierunków. Nie jestem pewien, czy już nie mówiłem o tej książce, na pewno ją czytałem w e-booku. Przetrwać Mariupol, wspomnienia z piekła walki rosyjskiej niewoli. To jest taka opowieść żołnierza Brytyjs- no, Brytyjczyka, który kiedyś, kiedyś był żołnierzem brytyjskim, a później się zakochał w Ukraińce i, i był żołnierzem i piechoty morskiej i, i nawet Azowa przez chwilę, z tego co pamiętam w książce. O, to jest fajna książka. Pozdrawiam w tym miejscu pana Tomasza. Otóż autora pióra Zbigniewa Zielińskiego, Leśnicy na frontach drugiej wojny światowej. Dostaliśmy to od jednego z leśników. To książka Przebój. Przeczy-, przeczytałem ją, a właściwie wysłuchałem w audiobooku, czyli Szczepan Twardoch, Nul. Następna książka, którą jestem w trakcie czytania, czyli Jacek Komuda, Upadek. Jak straciliśmy pierwszą Rzeczpospolitą. Bardzo fajna, ja w ogóle lubię, nie tylko samego Jacka, ale też jego twórczość. Już jakiś czas temu przeczytałem profesora Andrzeja Falby i Wojciecha Harpuli, Cham i Pan. To jest opowieść oczywiście o stosunkach między ludem a panami. Jestem też w trakcie też książki Jana Maciejewskiego, naszego współpracownika i, i felietonisty Rzeczpospolitej, tego dziennika Rzeczpospolita, pod tytułem Nic to. Dlaczego historia Polski musi się powtarzać? Tę książkę skończyłem. Szybko się czyta. Książka pod tytułem Kaput. Koniec niemieckiego cudu gospodarczego, wydawnictwo Prześwity, autor Wolfgang Münchau. Teraz bardzo modna książka w środowiskach, że tak powiem, strategów. No i na sam koniec, <laughs> już naprawdę dla fanów, czyli Jan Pasek, Pamiętniki.